A z kamerą nie wytrzymie.
Koniec, koniec świata, moi drodzy. Relacja z bazaru. Skąd my możemy witać się z wami? Bazar, lumpeks, niedługo będzie jeszcze śmietnik. Pierwsza moja, nie tyle sugestia, jak to się mówi, bo mi brakuje słowa. Pierwsza konkluzja na dzisiaj. Auto nie czyni kierowcy. Uwierzcie mi. Nie ma znaczenia, czym się jeździ, jak się nie umie jeździć. Przyjechałyśmy sobie po kwiatki na bazarek do Konstancina. I jeszcze pomidorki może, bo w zeszłym tygodniu takie pyszne pomidorki kupiłam w różnych kolorach i zrobiłam z nich taką pyszną sałatkę, ale najpierw jedziemy.
To są te pomidorki. Możemy, możemy...
Możemy wziąć od razu, nie?
Tak. Ja mogę ci...
Zobaczcie, jakie piękne pomidorki. Tutaj też taka specjalna podłużna odmiana pomidorka. Trochę ostrzejsza.
Daj, będę trzymać, możesz nakładać.
Chcesz?
Tak, zmieszasz tak jak sobie tam. Ale to są ładne te pomidorki.
Dzień dobry, mogę kwiatek
I... Jestem jak zwykle ślepa. Nie widzi się ten siateczek.
Jakie chcesz?
Ym, hmm.
Te były pyszne.
Tak. Tych trochę. Hmm. Dobra. Tych.
Te były najsłodsze w ogóle.
Czerwone. Tak, one są słodziutkie.
Yy, pomarańczowych trochę.
Troszeczkę tak. Pomarańczowe to zawsze są w tym, a tutaj wolę brać te, które... Te są dobre.
Te takie one trochę nektar... A tam jakieś papryczkowe są.
Te są pyszne, bo też brałyśmy. I te zielono-czarne.
Boże, te mi się kojarzą, że na końcu palca ktoś sobie gumkę recepturkę <laughs> zawiązał i jak na nim patrzę, to mnie boli.
Ała!
I słuchajcie, krójcie sobie takie pomidorki małe w plasterki. E, Sól, sok z cytryny, oliwa i świeże zioła, bazylia, mięta.
Pycha.
Mega super pasuje.
Tak. Jeszcze te bym wzięła, bo one są fajne. Ty wiem, ty, ty się ubieraj, żeby tu przyjechać, bo ty dla tych pomidorków chciałeś tu przyjechać. Tego mi weź.
Tego?
Tak.
Kojarzy mi się z rodziną Adamsów. Dobra.
A takie chcesz, czy takich nie?
One były najtwardsze, ale możemy wziąć trzy.
A jak ci nie smakują, to nie wiesz.
O.
Tyle.
I zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Kapustki.
A właśnie.
Rzodkiewki.
Poczekaj.
Jaka ładna rzodkiewka. Trochę czarnobylska, ale ładna. No, co chcesz z kapusty?
Jesteście, jesteście tym powiedzenie, dzieci się znajduje w kapuście, czy kapusta głowa pusta?
Jezu. To się dopiero nazywa rozmiar bakłażana. Wielkości głowy.
O, i cukinie z Byliśmy we Włoszech te.
Te kwiaty smażone są pyszne, no. A może same kwiaty, widzisz, kwiatki, można to kupić. Nie?
Dzień dobry.
Tak się idzie z bazaru.
Mieczyki! Kupiłyśmy dziewięć pięknych mieczyków w różnych kolorach, w różnych odcieniach różu.
To już były tak wy... <laughs> wykupione.
Takie były wykupione.
No.
Tutaj y, ekologiczną miętę mam.
W nieekologicznej siatce.
Ja je jeszcze raz ja ich jeszcze raz użyję, te pomidorki.
Wybaczcie.
Mówię wam, zróbcie sobie taką sałatkę.
Ja wzięłam, ja wzięłam jeszcze jedne.
Eee, I ekologiczne malinki. Słuchajcie, tego brakowało ewidentnie. Zastąpię dwunastoletnie kubki z Ikei takimi z chodzieży. Bardzo mi się spodobały. trzysta pięćdziesiąt mililitrów, więc na małą herbatkę.
Nie są sygnowane, ale wzór jest dosłownie z Chodzieży i Ćmielowa.
Prawda? trzysta pięćdziesiąt mililitrów, taka mała herbatka na dwa łyczki.
Tak. No, trzeba sobie w dzbanku robić i dolewać.
Tylko trzeba oczywiście mm, umyć.
<laughs> Tak, bo padał deszcz i w cały kurz się tutaj, widzicie, to jest kurz.
Sztuka współczesna.
To nie jest marmurkowy wzór jak coś. Wyjeżdżamy, proszę Państwa, z Konstancina, z targu.
Nie, nie.
Nadchodzi jesień, moi drodzy. Śliweczki. Tutaj już zima, bo piernik. Nie mogłyśmy pojechać prosto do domu. Musieliśmy zrobić naokoło w ogóle Polski wycieczkę.
Ale
Więc teraz jesteśmy w Falenicy na targu. I mamy...
spójrzcie.
Mamy tak, kawałek focacci z rozmarynem i nie wiem, co tam jest.
Ona jest jeszcze cieplutka.
Pomidorki? Nie widzę. O, oliwki czarne i ulubiony razowy chleb, ale nie rozumiem, dlaczego dostaliśmy go w siatce.
Pomidorki, oliwki.
Zawsze jest w papierze.
Ja też nie wiem.
Chyba mi się papier skończył. No i idziemy na bazar w Falenicy. Widzicie? Taka sobota. Rozumiecie? Nie, jak sobota to do Lidla, tylko jak sobota to tylko na targi, na targi.
To jest... Ja pragnę, pragnę zaznaczyć, pragnę zaznaczyć, że to jest dla mnie taki aperitif przed Witkacem, w którym byłam w zeszłym tygodniu, żeby pocałować klamkę w delikatesach.
No. <laughs> Faktycznie.
Tak.
<laughs> Dobra, ale tak szczerze mówiąc, to przyjechałyśmy po chleb razowy, który uwielbiamy stąd, ale też dlatego, że chcemy do, chcemy do Flora Point iść.
Bo jutro wycieczka.
O Boże, kureczki! A, o, tu są te sery pyszne kozie u tego pana tam. Kupiłyśmy obraz.
Tak, kupiłyśmy obraz, który oglądałyśmy tutaj, jak byłyśmy na targu staroci i w ogóle pozdrawiamy wszystkich, którzy do nas zagadali na tym targu staroci. Ale jest teraz zabezpieczony, więc może w domu wam pokażę. E, I jesteśmy takie mega pozytywnie mm, też zaskoczone.
Tak, bo...
Nie powinno się mówić
Bo niesamowita dziewczyna maluje te obrazy. Musiałam to nagrać.
Jiha!
Wii!
Powiedziałam, że będą luksusy. To są większe luksusy niż Witkac, moi drodzy.
Podoba mi się bardzo w Dino to, że są polskie marki, które są po prostu, no słuchajcie, czy ktoś widział kiedyś takie wafelki? Z Ręcin Delta.
Tak jest napisane, Jutrzenka, dobre miasto.
Mm. Szybki. Przed Florą zawsze musi być yy, coś do jedzenia. Tutaj jest bardzo dobry salceson, ale jego nigdy nie ma, więc nie przyjeżdżajcie i nie kupujcie, bo jego tutaj nigdy nie ma.
Są te śliczne, pyszne macza ciasteczka.
No, one są pyszne. <laughs> I tu są super wędliny, znaczy, no super, no jest ich bardzo niewiele, bo to jest mała lodówka, ale one mają super składy. Czysty bardzo skład. I bagietka.
Mm.
I jeżeli byście się pytali, dlaczego jesteśmy grube, to tutaj macie stuprocentową odpowiedź. Idziemy zanieść do samochodu i yy, zaraz wracamy.
Mm. Do którego samochodu dzisiaj zanosimy?
Mm. Aby zostało w dłoni.
E, spotkała mnie dzisiaj sytuacja, która mogła spotkać tylko mnie. Ewentualnie mnie i kogoś, kto by ze mną był. Nic takiego się nie wydarzyło, ja nie jestem ciotką pruderią. Ale wyobraźcie sobie, że e, zatrzymałam się pod, zatrzymałam się pod Żabką, żeby kupić kolę zero. I wysiadam i była para przy rowerach. E, kobieta i mężczyzna.
Ja jestem taka ślepa, ja myślałam, że oni grzebią coś przy rowerze.
Kobieta i mężczyzna. Julia myślała, że oni grzebią coś przy rowerach. Oni nie grzebali przy rowerach. Ona grzebała przy wajchce. Ona <laughs> grzebała przy jego, jak się mówi? Wajsze? Wajcha. Wajchrze? Sprawdzała, gdzie jest jego wajcha, ale nie, słuchajcie, tak centralnie. Yy, stała tyłem do niego, miała ręce włożone w typa rozporek, a on jej pompował bubisy. Nie? Biały dzień, środek sierpnia i ona do niego mówi w tym uniesieniu podżabkowym, bardzo kulturalne miejsce, ja mu takim wręcz marzyła.
Co do niego powiedziała?
Wiedza, że się nie wstydzisz. I ja mówię, Boże, dlaczego ja muszę trafiać do takiej sytuacji, dlaczego ja muszę oglądać i mamy bekę od dwudziestu minut. Wiedza, że się nie wstydzisz. E, ja nie jestem ciotką pruderią, ale jakby uważam, że to jest niesmaczne. Napiszcie, co sądzicie. Bardzo zapraszam. Jak wszystkie youtuberki, powinnam zawsze pamiętać o tej nodze.
Bo to wyszczupla noga.
A jak byłam w, a jak byłam w gimnazjum,
Ale ty to masz wszędzie siniaki na nogach, Halina.
a jak byłam w gimnazjum i chodziło się na sesje zdjęciowe, to wszystkie tak stawały.
<laughs> I ty też?
Ja też, a co? Ja miałam nawet...
Taka sarninka?
Ja miałam, tak, kto?
Sarninka.
Sarninka, usłyszałam słoninka. Dzisiaj mam vintage'owe kolanki, które weszły.
Kto to wie, kto to wie?
Weszłam
No, vintage'owe kolarki.
vintage'ową e, marynarę. Dzisiaj jestem na srebrno. Zobaczcie, co wykopałam.
To z tego sklepu, o którym raz rozmawiałyśmy, że kiedyś tam chodziliśmy.
Rozmawiałyśmy i tak się dzisiaj prezentuję.
Ale masz wygniecioną na tyłsku?
Trudno. Trudno.
Nie, tak prowadzić samochód. Ej, zobaczcie, jakie piękne to są rośliny. Ja chcę... O, takie duże bym coś mogła mieć.
Takiego jeszcze nie zabiłaś.
Jeszcze nie. Jest na przykład pączek w słoiku. Róża ucierana z cukierem.
I ogórek z kiszonerem.
Tu są dobre rzeczy. Bardzo
Wydarzyły się rzeczy niedopuszczalne. Jesteśmy cały czas in my pretensjonalna era. O Jezu, jak mnie swędzi kulfon. E, pretensjonalna era pełna zblazowania. Zaglądam dzisiaj e, na półeczkę i słuchajcie tak. Jest pesto e, rosso z pomidorów suszonych, pesto pistacjowe, pesto al tartufo, pesto jeszcze jakieś z grzybkami, a nie ma pesto genovese.
I tam stoją, po prostu.
Mówię, absolutnie tak nie może być.
Kurwa, co za pretensjona.
<laughs> It's a pretensional pizzas. So, e, przyjechałyśmy na Saską Kępę do Piccola Italia wybrać sobie jakieś porządne pesto. No przecież nie kupię pesto w Lidlu, tak? <laughs> Kupię, kupię, kupię wszędzie. Ale okej, jestem dzisiaj w swojej wybitnej erze. You know.
Musiała być maczka. Tutaj jest pyszna macza na mleku grochowym. Brzmi strasznie. Pierwsze wrażenie zawsze jest straszne, ale już później jest naprawdę pyszna. Ja uwielbiam maczę. Od wielu lat uwielbiam maczę, ale ja ją najbardziej lubię na zimno.
Dobre.
Co jesz?
Ty nie chciałaś?
Chciałam.
To jest jedna z moich ulubionych form nęcania się. O Jezu.
Tak, to jest forma znęcania się.
Mały patolski misiaczek.
Boże, co to za... Boże, nie masz widelca, tylko łyżeczkę?
Nie, mam właśnie łyżeczkę. Słuchajcie, powiem wam, że nigdy nie wiadomo, czy ja żartuję, czy mówię prawdę tak naprawdę. Mam nadzieję, że wy wiecie i nie, nie, nie pomyślcie, że jestem naprawdę nie lada picze z kwidą po tych vlogach. Szczególnie nowe osoby. Jesteśmy już w domu.
Mam wrażenie, że byłyśmy dzisiaj w milionie miejsc. Kupiłam w końcu takie pesto alla genovese i ono jest z grana padano w tych delikatesach Piccola Italia. Mam nadzieję, że będzie super smaczne. Pewnie teraz będzie stało na półce przez siedem miesięcy, dopóki nie będę miała ochoty, bo dzisiaj właśnie rano robiłam na śniadanie takie fajne grzanki w stylu włoskim, z włoską wołowinką, taką suszoną i no i to mi pasowało, a nie było. Zblazisze, piździsze. Życie jest wspaniałe, my Was bardzo serdecznie kochamy. Spisujemy się oczywiście w komentarzach. Słuchajcie, było mi dzisiaj mega, mega wygodnie. Było dzisiaj tak zimno, że jak ja bym poszła w czymkolwiek innym, to ja bym absolutnie zmarzła. Więc jeszcze w sierpniu musiałam uruchomić marynarkę, a jutro nie mam pojęcia. Jakby na te dożynki, no to chyba tylko w dresie albo w swetrze, albo nie wiem.